Lecimy odebrać dwie fury wypchane towarem. Stoi jeden z naszych.
Dobra, cześć, cześć. Słuchaj, ja kończę, bo tutaj musimy ogarnąć ten. Jak coś, to będziemy w kontakcie, nie?
Bartek zostaje. Łukasz zrobił deala. Zamienił siódemkę i bardzo sobie chwali. Na zakończenie przejazdu wywiad jak wrażenia.
Dopiero ruszam.
Micha się cieszy, jest ok. Widzicie to skupienie na twarzy?
Przebiegi zbijać.
Co, nie lubisz, jak każdy facet ruszać wajchą?
Lubię.
Jezu, jak fajnie być pasażerem.
Podjeżdża Uber, stoję pod klubem. Otwieram kufer, torbę, wsadzam luzem. Wsiadaję i mówię, w kieszeni parę stówek. Wie, co najbardziej lubię, w tym mieście się nie zgubię.
Kulturalny przejazd przez...
Podjeżdża Uber, stoję pod klubem. Otwieram kufer, torbę, wsadzam luzem. Wsiadaję i mówię, w kieszeni parę stówek. Wie, co najbardziej lubię, w tym mieście się nie zgubię.
Panowie, nie piję więcej, widzę cztery niebieskie Skody.
Yo, i znowu muszę dzwonić po Ubera, ja. Uber! I znowu muszę płacić, o cholera, ja. Podjeżdżam furą pod dealera, ja. Ha. Te typy mają mnie za Uzi Verta, ej. Widzę światło jedzie już, ja se dalej palę kurz. Typie, ty nie wsiadasz, cóż, wypierdalasz w drugą stronę, the way. Wpierdalam cię, dziwko, szybko jak Segway. Versace na nogach, o, dziwko to Goyard, czerwony płaszcz na sobie, suko jak Mikołaj.